Po imponującym zwycięstwie z Włókniarzem Częstochowa na własnym obiekcie Lotos Wybrzeże Gdańsk stawił się na popularnym Smoczyku, gdzie stawił czoła miejscowej Unii Leszno. Dodajmy podrażnionej Unii, gdyż w minionej kolejce zostali wręcz rozjechani przez tarnowskiego imiennika. Byki zdołały ugrać jedynie trzydzieści cztery oczka w starciu z Azotami Tauron. Jak już wspominaliśmy, w zgoła odmiennych humorach do Wielkopolski przyjechała drużyna gdańskiego Wybrzeża, która liczyła na sprawienie niespodzianki. Wróćmy jednak do samego początku. Leszno, godzina siedemnasta na sześćdziesiąt minut przed pierwszym biegiem. Na Smoczyku trwa zażarta walka z torem. Jak udało się dowiedzieć, nasi zawodnicy mieli wiele wątpliwości co do stosownego przygotowania nawierzchni. Dlatego też tego typu ciągniki, czyli Ursus C trzysta sześćdziesiąt trzy P, musiały wyjeżdżać na tor wielokrotnie. Ciągniki podołały i połatały, a mecz rozpoczął się planowo. Dziur jednak nie brakowało zarówno tych na torze, jak i w zestawieniu Stana Chomskiego.
Mamy jeszcze dziury w składzie i gdyby nie upadek, w konsekwencjach tego upadku stłuczony bark dość mocno Krystiana, to jest też dla mnie problem, nie wiem co dalej. To taktycznie trochę mi to pokrzyżowało szyki, to mogło być dużo ciekawiej.
Spotkanie przy pięknej trzydziestostopniowej aurze otworzył remis trzy trzy, a od trójki bój z Unią rozpoczął Krystian Pieszczek. Kolejne dwie gonitwy padły łupem miejscowych, kolejno cztery dwa i pięć jeden. Szczególnie warta uwagi jest jazda drugiej linii byków, Juricy Pawlica i Przemka Pawlickiego.
Z Juricą naprawdę bardzo dobrze nam się współpracuje. Ja mam bardzo dobry kontakt z Juricą. Było to nawet może widać na torze, że próbujemy sobie jak najwięcej pomagać. Wiadomo, że nieraz nie ma takiej opcji, żeby sobie pomóc, ale no, jak jest taka możliwość, próbujemy na siebie patrzeć i pomagać sobie.
W czwartym biegu goście odrobili nieco stratę za sprawą niezawodnego Pedersena, który jednak jadąc w parze z młodym Krychą popełnił błąd. Zamiast pięć jeden zwyciężyliśmy cztery dwa.
No uczę się i też tracę, bo dzisiaj naprawdę potraciłem. Wyjechaliśmy na pięć jeden, no nieporozumienie w drugim łuku trochę mnie wypchnął, no i było tak jak było.
At the moment my starts has been working quite consistently. Today I was not hundred percent happy with my starts, but I had the speed, you know, so that was good. No, it's, it's, it's different time now. We got different silencer, working with different engines and stuff, but you know, time carries on, you know, and you need to follow the, the time and you need to be fast. So uh, it's a new feel, it's new generation, you know, and um, mm. I'm up where I'm supposed to be, you know, to fight for the championship.
Chwilę później gospodarze ponownie za sprawą świetnych Pawlica i Pawlickiego wygrali podwójnie, odskakując czerwono-biało-niebieskim na osiem punktów różnicy.
A ja nie ukrywam, że wygrywając z Nikim, czy tam z Gregiem, czy z tą czołówką z Grand Prix, to jest wiadome, taka dodatkowa mobilizacja, bo to jednak te nazwiska są naprawdę bardzo znane.
No ale dzisiejszy żużel naprawdę pokazuje to, że nazwiska nie jadą do końca. No to jest żużel i tu się wszystko może wydarzyć.
Wcale tak łatwo nam się nie jeździło. W poszczególnych biegach naprawdę gdańszczanie pokazali, że potrafią jechać bardzo szybko i skutecznie. Także no pokazali naprawdę, że potrafią sprostać każdemu chyba tutaj rywalowi i powalczyć wszędzie.
Liga jest bardzo wyrównana i tutaj żadnego przeciwnika nie wolno lekceważyć, każdy jedzie, żeby wygrać i też dzisiaj tak jechał Gdańsk, bardzo dobrze. Jechali zwłaszcza Niki Pedersen, Thomas Jonasson, pokazali wysoką, najwyższą klasę żużla. No generalnie po wygranych meczach nie oceniam tych rzeczy, ale zawodzi mi od początku Trębaczowa.
W biegu numer siedem pierwszy raz na torze zobaczyliśmy starcie gigantów, czyli pojedynek Jarka Hampela z Nikim Pedersenem. W tym biegu Duńczyk nieco spóźnił start, w wyniku czego w pierwszym łuku na bandzie wylądowali Piotrek Pawlicki i Krystian Pieszczek. W powtórce ponownie lepszym startem popisał się Hampel, który tego dnia pierwszy raz ograł Pedersena. Do końca meczu panowie rywalizowali jeszcze dwukrotnie. Obie bitwy zwyciężył tym razem trzykrotny mistrz globu.
Pełna i zupełnie inna rywalizacja jest podczas naszych spotkań ligowych i podczas Grand Prix. Aczkolwiek faktycznie fajnie jest, jak się wygrywa wszędzie.
Well, I think it's always <laughs> tough for Gdansk when we go away, you know. Uh, the way they build it up the team, you know, we need to be strong performance at home uh, to come in places like Leszno, you know.
I bardzo ładny mecz dla, dla kibiców, było parę mijanek, także jest dobrze, a ja powiem tylko, że Unia Leszno jest bardzo, bardzo młody zespół i może nie jesteśmy doświadczeni jak, jak inni zawodnicy, ale staramy się, żeby było dobrze i pokazaliśmy, że potrafimy wygrać z każdym.
Największą dwunastopunktową przewagę miejscowe byki wyśrubowały po wyścigu numer dziesięć. Jednak po tym biegu jeszcze dwukrotnie cztery dwa zwyciężali przyjezdni i przed biegami nominowanymi pojawiła się nawet nadzieja na remis w tym meczu. Trzeba jednak było oba finałowe biegi zwyciężyć podwójnie. Ta sztuka oczywiście się nie udała, udało się za to zniwelować stratę do punktów dziesięciu.
My się cieszymy z tego wyniku. pięćdziesiąt czterdzieści jest to dobry wynik.
Bardzo się cieszę z tego, że udało nam się dzisiaj tutaj wygrać. Naprawdę Wybrzeże postawiło wysoko bardzo poprzeczkę, bo walczyło naprawdę do samego końca.
Długa droga do tego, do, do rewanżu, ale postaramy się w Gdańsku pojechać jak najlepiej, a wszystko się pokaże, a najważniejsze są play-offy jak zawsze i tam walczyć ile się da.
Można jedynie gdybać i snuć wynik meczu przy pełnej dyspozycji Piotra Świderskiego. Kto wie, być może Wybrzeże pokusiłoby się nawet o dwa punkty w Lesznie. Można również kolejny raz wieszać psy na Tomku Chrzanowskim, który jednak walczył. Coś jednak niedobrego z naszym kapitanem działo się z każdym kolejnym kółkiem. Można mieć pretensje do Kamila, Marcela i Maksima, którzy kolejny raz zawiedli. Teraz jednak to mało istotne, liczy się wynik, który napawa optymizmem przed rewanżem w Gdańsku.
We, we have a good team, you know, and if we click together, you know, and all the guys do the performance, you know, I'm sure, you know, we can, we can beat them.
To był wyjazd, no można powiedzieć, że było dobrze, ale może być jeszcze lepiej, bo mogliśmy to wygrać.
Ostatecznie Unia Leszno pokonała Lotos Wybrzeże Gdańsk pięćdziesiąt do czterdziestu, jednak kwestia bonusu jest otwarta.
Chciałbym zaprosić wszystkich kibiców na następny mecz, który naprawdę nie będzie łatwy.
Reasumując, Krycha, to kto wygra mecz?
G K S Wybrzeże.